Pana profesora Rottermunda, dyrektora Zamku Królewskiego w Warszawie, o jego wystąpienie.
Szanowni Państwo, chciałem bardzo serdecznie przywitać również Państwa w imieniu Zamku Królewskiego w Warszawie, no bo dzień urodzin, imienin króla to jest nasze wspólne, wspólne święto. Proszę Państwa, ja będę miał tylko komunikat. Chciałem tutaj powiedzieć o pewnych kontaktach, nie, niewielkich, ale kontaktach Jana Piotra Norblina z królem Stanisławem Augustem. Owocem tych kontaktów jest kilkanaście zachowanych do dzisiaj akwareli, gwaszy i rysunków przedstawiających letnią rezydencję polskiego monarchy w warszawskich Łazienkach. Najwcześniejszy z tych przekazów to są rysunki ołówkiem i tuszem datowane na lata, koniec lat osiemdziesiąty dziewiąty rok zasadniczo, najpóźniejszy dziewięćdziesiąt cztery, więc ten okres kontaktu był stosunkowo krótki. Te akwarele i najwcześniejsza, i najpóźniejsza znajdują się w zbiorach Muzeum Czartoryskich w Krakowie. Wśród tych akwareli wyróżniają się szczególną brawurową, brawurą malowania akwarele przedstawiające właśnie uroczystości w Łazienkach. Chciałbym Państwu przypomnieć, to jest ten z, z, piękny zestaw, zresztą pokazywany ostatnio na wystawie Stanisława Augusta w Zamku Królewskim w Warszawie, akwarele przedstawiające uroczystości w Parku Łazienkowskim, odbywające się na zakończenie pobytu Stanisława Augusta, letniego zakończenie, bo to jest siódmy wrzesień, rocznica. Też taka data bardzo ważna, bo wtedy król, jak można powiedzieć symbolicznie, wracał do zamku po, po pobycie letnim w Łazienkach. Jednak tą grupę rysunków i akwarel Norblina odnoszących się do Łazienek uzupełnia nieznany dotychczas zespół czterech gwaszy przez Norblina rysowanych w zbiorach Fundacji Ciechanowieckich przy Zamku Królewskim w Warszawie. Ja, proszę Państwa, pisałem już o tych, o tych gwaszach jedenaście lat temu w Księdze Pamiątkowej ku czci profesor Zofii Kębłowskiej. Jednak dosyć ograniczony zasięg korzystania z tej publikacji spowodował, że przedatowane przeze mnie pewne istotne fakty do dziejów Łazienki mogły zostać niezauważone. Tak w każdym razie stwierdziłem po kilku rozmowach z moimi kolegami. Dlatego też pozwalam sobie dzisiaj jeszcze raz je przypomnieć, korzystając z dzisiejszego zebrania i z okazji właśnie imienin króla. Gwasze przedstawiają pałac na wyspie i jego najbliższe otoczenie. Pierwsza z nich, pokaz, bardzo proszę, jakby pani, to jeszcze druga z tych poprzednich, następna poproszę. Pierwsza z, pierwszy z gwaszy pokazuje pałac od strony południowej. Jest sygnowany i datowany przez malarza Norblin tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć. Drugi, bardzo proszę, niedatowany, ale z tej samej grupy, sygnowany, yy, przedstawia pałac od strony północnej. Trzeci z kolei, bardzo proszę, malowany był z tarasu przed elewacją północną w kierunku widocznego na moście pomnika króla Jana trzeciego, czyli jest to ten widok, który możemy podziwiać w tej chwili, patrząc się w stronę mostu. I ten jest datowany przez Norblina i sygnowany tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć. Te trzy akwarele są podobne w swoim artystycznym wyrazie, mają te same wymiary, biorąc pod uwagę jeszcze identyczne oprawy, stanowiły one niegdyś jednorodny zespół. Różni się od nich czwarty gwasz, nieco większy oraz inaczej oprawiony. Proszę następny. To jest ten właśnie. Jest on utrzymany w znacznie jaśniejszej tonacji kolorystycznej. Jest też sygnowany i datowany trzy lata później, tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem. I też jest sygnowany przez Norblina. Charakterystyczną cechą, jak Państwo wiecie, rysunków, akwarel i gwaszy Norblina było wyjątko-, była wyjątkowa swoboda i spontaniczność każdego ujęcia. Artysta starał się przede wszystkim utrwalać pewien nastrój i najistotniejsze, niemal syntetyczne rysy rozgrywającej się sceny rodzajowej czy wydarzenia historycznego. Szczególnie dotyczyło to architektury, która była przeważnie malowana niezwykle swobodnie i rzadko konkretnie. To zresztą widzieliśmy na poprzednich widokach amfiteatru królewskiego, który jest w zupełnie innych, jak można powiedzieć, proporcjach niż w rzeczywistości. Mniej ważna była dla niego właśnie inwentaryzacyjna precyzja w oddawaniu realiów scenerii tych przedstawionych wydarzeń. Dlatego też te trzy pierwsze z omawianych przeze mnie gwaszy są bardzo nietypowe dla znanej nam twórczości Norblina. Są one bowiem przedstawieniami projektu, projektu rozbudowy pałacu na wyspie i nowego mostu z projektem pomnika króla Jana trzeciego na drodze Agrykoli, a nie klasycz-, klasycznymi widokami architektonicznymi malowanymi z natury. Norblin po prostu wpisał projekty architektów królewskich w istniejący pejzaż Parku Łazienkowskiego. Prezentowane przeze mnie gwasze Norblina stawiają w nowym świetle dotychczasowe ustalenia dotyczące zarówno rozbudowy pałacu na wyspie, jak i ustawienia na moście pomnika Jana trzeciego. Skoro malowane były w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku i posiłkują się konkretnymi projektami, oznacza, że już wówczas projekty te były gotowe, a król sprawdzał, jak proponowane rozwiązania architektoniczne prezentować się będą w przestrzeni Parku Łazienkowskiego. Dowodzą też, że dalszą rozbudowę pałacu na wyspie planowano zaraz po zakończeniu rozbudowy części południowej w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym oraz że miała ona objąć cały budynek. Należy przypomnieć, że król Stanisław August już w tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku zdecydował się nadbudować dawny budynek łazienki, a w tysiąc siedemset siedemdziesiątym dziewiątym dodać po jej bokach chińskie mostki i galeryjki nakryte daszkami. Budynek nie wyróżniał się jednak mimo tego w kompozycji przestrzennej Łazienkowskiego Parku, która wymagała nadal bardziej zdecydowanego akcentu architektonicznego. To zapewne skłoniło króla do podjęcia prac projektowych mających na celu dalszą znaczną rozbudowę dawnej łazienki. Przypomnijmy raz jeszcze akwarelę Norblina z widokiem pałacu od strony północnej z pisanym projektem nowej fasady. Proszę następny. To jest, to jest ten projekt. To jest ten rysunek Norblina. Projekt odnajdujemy bez trudu w zespole zachowanych rysunków architektonicznych w zbiorach gabinetu rycin Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego. Bardzo proszę. Nie, nie. Nie ma tego projektu. Nie wiem, co się stało. O, jest.